Przez ostatnie dziewięćdziesiąt dni szybkość Marka wzrosła o sześćdziesiąt pięć procent. Wytrzymałość o siedemdziesiąt procent, a siła o sto trzydzieści osiem procent. O, w mordę! Przez ciebie czuję się nieadekwatny. Dobrze, że nie ćwiczysz nóg. Chcesz wypróbować nowe mięśnie? Poważne incydenty geologiczne w całym kraju. Współpracujesz z Sinclairem? Zmieniał ludzi w potwory. Takich ludzi się nie marnuje, tylko reformuje. Ty zabiłeś Angstroma, mam cię zamknąć? Wiesz, że to co innego. Możemy być ludźmi dobrymi albo takimi, którzy ocalą świat. Jedno wyklucza drugie. Przybył Kid Omni-Man, powiedział o jak Oliver. Gdy chodzi o życie Marka i Olivera, nigdy ci nie zaufam. Choćby nie wiem co. Miałeś chronić ludzi. Macie duże kłopoty. Chcesz wezwać pomoc? Przykro mi. Mamy przewagę liczebną i klasę, i fart. A teraz ja coś mówię. Z twoją pomocą wygramy wojnę. Nie jestem po niczyjej stronie. Zhańbiłem swój lud. Pomóż mi, Markowi i temu drugiemu malcowi powstrzymać imperium. Co ty tu ukrywasz? Biała sala mnie chroni. Przed kim? Przed tobą, Mark. Na więcej cię nie stać? Nie będę dla ciebie pracował. To koniec. Czas na zmianę. I to więcej niż jedną. Wyglądasz niesamowicie. Sam nie wiem, nie za poważnie?